Marcin Łabędzki, twój region, twój senator.
W końcu mamy szansę na senatora z prawdziwego zdarzenia. Ja z pewnością zagłosuję na Marcina Łabędzkiego.
Marcin Łabędzki to bardzo dobry kandydat na senatora. Interesują go sprawy ludzi oraz problemy samorządów.
Dzięki Marcinowi Łabędzkiemu nasz region ma szansę na rozwój.
Znam Marcina od wielu lat i wiem, że nikt tak jak on w Senacie nie zadba o sprawy naszego regionu.
Marcin Łabędzki to sprawdzony samorządowiec. Będzie godnie reprezentował nasz region w Senacie.
Z wicestarostą Marcinem Łabędzkim współpracuję od wielu lat. Nasza współpraca służy mieszkańcom powiatu.
Marcin Łabędzki, kandydat Polskiego Stronnictwa Ludowego do Senatu. Twój region, twój senator.